W sztuce nie może być tak, żeby zachęcić kogoś, a po prostu jak się maluje, to maluje się to, co się czuje. Czyli ta wystawa i prawie wszyscy kolejne w tym roku to jest wystawa pod tytułem Uczucia.
Natalia Poliszczuk to młoda, ale już ceniona na arenie międzynarodowej artystka pochodząca z Ukrainy. Do tej pory brała udział w 16 plenerach i ponad 80 wystawach autorskich i grupowych. Od 2008 roku należy do Stowarzyszenia Narodowego Malarzy Ukrainy. Trzykrotnie nagradzana honorowym dyplomem Ministerstwa Kultury i Turystyki Ukrainy za znaczący osobisty wkład w formowanie wartości kulturalno-duchowych i wysoki profesjonalizm. Jej prace zdobią państwowe i prywatne kolekcje nie tylko na Ukrainie, ale też w Europie i Ameryce.
Ale кожна людина для себе відбирає те, що йому подобається, те, що не подобається.
Artystka mieszka w Truskawcu, partnerskim mieście Limanowej.
Kiedy człowiek patrzy na płótno i akurat jest smutny, widzi smutny obraz, bo taki ma nastrój, tak to odbiera.
І, можливо, сьогодні ви будете дивитися на якийсь певний образ, на певну картину і будете думати, що це сумна картина.
Ale jutro spadnie ciepły letni deszcz albo zaświeci słońce, człowiek przyjdzie i będzie oglądać ten sam obraz i będzie on zupełnie inny, dlatego że czuje się inaczej i odbiera to inaczej.
Завтра, коли ви вернетеся і впаде, наприклад, тепленький дощ або засвітить сонце, і ви скажете: о, це зовсім, зовсім інше сьогодні виглядає ця картина, це дійсно радісна картина.
Więc nie zależy mi na kolorach, w moim malarstwie chodzi mi o to, co jest w sercu człowieka, który to odbiera i jak on to traktuje.
Тобто все залежить від настрою і від того, що в вашому серці.
Ekspozycję można oglądać w budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej w Limanowej jeszcze do 20 września. W imieniu biblioteki i autorki serdecznie zapraszamy.